A! Hmm. Gdzie ja jestem? Jesteś w Mipowie. Gdzie? W Mipowie? Dokładnie tak, jesteś w Mipowie. Tu są same dziwolągi tak naprawdę. Aha. Kto tu rządzi? Nasz król. Aha, mogę go poznać? Tak. Jest tam na drzewie. Na drzewie? To kim on jest? Aha. Przepraszam, wiesz może jak się dostać na tamto drzewo? Do króla waszego? A ty nie jesteś stąd? No to nie masz tutaj wstępu. Bo tam, pewnie tamta ryba ci powiedziała, że nic nie szkodzi, że nie wiesz. Tak. No to lepiej stąd wyjdź. O, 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 okej. <laughs> Żartuję, weź, wyluzuj. Spoko. Yy, huśtawką. Spoko, dzięki. <laughs> Jestem w to dobra, wiesz. Jestem kotem, który się lubi wspinać, więc... Eł. Na pewno. Stop! Żartuję sobie. Nie idź tam, król zaraz zejdzie, jak kogoś nowego zauważy. Od razu. Standard. Jestem. O, yy, dzień dobry. Chciałabym zapytać, jak się stąd wydostać? Yy, z, po, yy, z powrotem do yy, mojego miasta. A gdzie mieszkasz? W mieście, które się nazywa Kryształ. Yy, okej. Nie znam miasta, więc nie mogę ci pomóc, kochanika. Yy, mnie o takie rzeczy nie pytaj. Możesz tego z taczką zapytać. On wszystko wie. Pa! Hej. E, hej. Mm, król powiedział, że mam ciebie zapytać, jak mam się wydostać stąd do miasta, które się nazywa Kryształ. Yy, no chyba z powrotem tym przejściem tam, skąd przyszłaś. Skąd przyszłam? Yy, Okej, dzięki. Pa. Hej, poczekaj. Co tam? No, co? Um, zostaniemy przyjaciółmi. No fajny jesteś. E, okej. Już chwileczkę, poczekaj chwilę. Chcę ci kogoś przedstawić. Już tego kogoś znam. Aha. No ale on się nazywa Fred. Jak